Ech, znów o tych RX-ach i RTX-ach. A czemu by nie? Pogadajmy. Tak jak mówiłem Wam w przeszłości, karty do 1000 zł nie istnieją. Ten rynek po prostu upadł. Jeśli miałbym szukać już jakiejś propozycji, to na pewno z rynku wtórnego, bo na rynku pierwotnym nic ciekawego się nie dzieje. Mamy propozycję RX 6500 XT, ale gdybym miał decydować się, tutaj jeszcze raz się powtórzę, na zakup takiego RX-a w cenie 900 zł, to po prostu złapałbym się za głowę i z całych sił próbował zebrać więcej pieniędzy na dokładkę do RX 6600, karty zdecydowanie wydajniejszej, ciekawszej, również pod kątem przyszłości, czy nawet teraźniejszości, kiedy no 4 GB VRAM jest po prostu nie do przyjęcia w karcie graficznej nawet za 1000 zł. I to tyle, jeśli chodzi o ten segment, nie ma się nad czym specjalnie rozwodzić. Zresztą RX 6500 XT to była karta na przeczekanie, karta wypuszczona powiedzmy z takim małym uśmiechem w stosunku do graczy, omijająca jakby te zainteresowanie kopiących kryptowaluty. No ale dzisiaj ta karta moim zdaniem w obliczu tak niskiej ceny RX 6600 nie ma racji bytu. No ale powyżej 1000 zł robi się bardzo ciekawie. Tutaj mamy takiego flagowca tego segmentu cenowego, czyli RX 6600. Właśnie, jest to karta, która często spotykana jest w promocjach za około 1000-1100 zł. I to jest świetna wycena jak na kartę o niezłych osiągach w 1080p, dysponującą 8 GB VRAM-em. I to sprawia, że mówimy o modelu dla mas. Miejmy nadzieję, że jak najdłużej utrzyma się on na rynku. Macie oczywiście testy tej karty, zachęcam Was bardzo gorąco przy okazji omawiania każdej kolejnej karty do zerknięcia na te premierowe testy. Oczywiście trochę się pozmieniało, ta moja opinia o RX 6600 również, bo pamiętam, że wtedy po premierze XTK nie oceniałem zbyt wysoko 6600 modelu bez tego dopisku XT. No ale dzisiaj mówimy o świetnej wycenie i akceptowalnej wydajności, a nawet niezłej wydajności w granicach 1000-1200 zł. Modele, jakie polecam, to przede wszystkim Szafirek Pulse. Jest to taki moim zdaniem odpowiedni wybór, jeśli chodzi o Radeony i tak powinno być. Ale Radeon Radeonem. Co mamy dalej? Pomijam RTX 3050 ze względu na niską wydajność standardowej rasteryzacji i myślę, że kiepską ofertę również pod kątem RT. Ale jest ARC i to jest być może zdziwienie, ale faktycznie muszę powiedzieć o ARKach ze względu na dobrą wycenę. Mamy tam 750 i 770.
750 w 1080p prezentuje podobną wydajność jak RX 6600. Oczywiście wiemy o tych wszystkich problemach już nie wieku dziecięcego, ale tych z kompatybilnością ze starszymi grami, również z działaniem oprogramowania Intela. Aczkolwiek jeśli popatrzymy sobie tylko na tą standardową rasteryzację, na nowsze tytuły, no to mamy do czynienia z dosyć ciekawą kartą graficzną o nierównych osiągach w wielu grach komputerowych, ale jednak jest to jakaś alternatywa również dla Radeona, chociażby z powodu dysponowania sprzętowym wsparciem dla kodowania AV1, co może przydać się podczas streamowania. 770 jest droższa od Radeona o około 300 zł, ale prezentuje nawet o kilkanaście procent wyższą wydajność. I znowu tutaj informacja o tym, że musicie zdawać sobie sprawę, że problemy wystąpią przy kompatybilności ze starszymi grami. Również te problemy natury oprogramowania mogą mieć miejsce. I to tyle, jeśli chodzi o segment do 1500 zł. O, słuchajcie, a co się dzieje w segmencie od 1500 do 2000 zł? Tutaj mamy lawinę kart, bo te karty w różnych przedziałach czasowych wskakują do oferty. Jest i RTX 3060 12 GB, i RX 6600 XT, 6650 XT, RX 6700, RX 6700 XT, czy wreszcie RTX 3060 Ti. Cała masa dosyć ciekawych kart graficznych. I teraz pytanie, jakie się pojawia pewnie u Was, to jaką wybrać? I to jest dobre pytanie, bo nie da się na nie jednoznacznie odpowiedzieć. RTX 3060 12 GB przez wielu określany mianem, no powiedzmy, że udanej karty, ale jednak nie do końca dobrej w porównaniu z podobnie wycenionymi Radeonami. No dzisiaj Radeony wygrywają tą wydajnością w standardowej rasteryzacji, choć nie lubię tego określenia. RTX oferuje w porównaniu na przykład z RX 6600 XT więcej pamięci GDDR6, również dostęp do DLSS, do ray tracingu, który lepiej na tej karcie działa. I również jest moim zdaniem ciekawszą ofertą dla osób, które zajmują się kreowaniem, znów szukam dobrego słowa, no po prostu siedzą w Adobe czy w DaVinci. To jest na ten moment lepszy wybór, szczególnie pod kątem działania w premierce. Tak to wygląda. Ale idąc nieco dalej, troszeczkę się wznosząc z tym budżetem, mamy do wyboru RX 6700 XT bądź RTX 3060 Ti. 3060 Ti, tym razem jest to GeForce, który oferuje dostęp do mniejszej puli pamięci niż Radeon RX 6700 XT. Przegrywa również z Radeonem o kilka procent pod kątem tej standardowej wydajności. No ale z kolei znowu powtórzę się, DLSS, RT, o tym mówię nieustannie od kilkunastu miesięcy przy tych konfrontacjach kart czerwonych i zielonych. Do tego dochodzi oczywiście jeszcze performance per watt, który jest lepszy po stronie NVIDII.
To tak w skrócie. Dlaczego? Ponieważ za chwilę swoją premierę będą miały dwa ciekawe wytwory. RX 7600 XT, a także RTX 4060 Ti. Spodziewamy się, że RX 7600 XT może mieć wydajność z pogranicza RX 6700 XT. Pytanie, ile będzie kosztował? No bo biorąc pod uwagę jego 8-gigabajtowy VRAM, no nie powinien on być wysoko wyceniony, na pewno poniżej 2000 zł. Czy to będzie lepsza alternatywa dla obecnego Radeona? Z pewnością pod kątem performance per watt tak. Czy znowu te 8 GB nie nabrudzi Full HD? O tym przekonamy się w testach. Z kolei RTX 4060 Ti będzie kartą mocno wykastrowaną względem RTX 4070 i też dysponującą 8 GB VRAM-em. Spodziewamy się, że cena tej karty powinna oscylować wokół 2000-2100 zł. Dalej w tą wycenę nie wierzę, ale być może tutaj Nvidia mnie mocno zaskoczy. I raczej, biorąc pod uwagę liczbę jednostek, jaka przewija się w tych wszystkich prasówkach, czy może plotkach, a także oczywiście biorąc pod uwagę całą resztę specyfikacji, może ona mieć wydajność z pogranicza RTX 3070 Ti, który jest dzisiaj spotykany w kwocie 2500 zł. Tak to w dużym skrócie wygląda, więc z pewnością, jeżeli dzisiaj wybieracie kartę graficzną do 2000 zł, to warto, myślę, że jeszcze chwilę poczekać i chyba nie wprowadzę Was w błąd, bo no, cały czas te propozycje starsze będą na rynku. Spodziewam się, że w ciągu miesiąca nie wyjdą, a mimo to zostawiacie sobie jakąś furtkę do wyboru tych nowszych konstrukcji. Wybór karty w granicach 3000 zł jest zdominowany przez trzy modele, chociaż głównie dwa, a jeden jest taki na dostawkę. Chodzi o te dwa główne, czyli RX 6950 XT i RTX 4070. RX jest kartą znacznie wydajniejszą, ale pobierającą znacznie więcej energii, nie dysponującą DLSS 3, czy inaczej Frame Generator, i to powoduje, że pod wieloma względami RTX 4070 jawi się jako lepszy wybór, chociaż ciężko mi przeszło to przez gardło, ale zdaję sobie sprawę, że część osób właśnie ze względu na te techniki, na te usprawnienia wybierze RTX 4070. RX odgrywa się znacznie lepszą wydajnością w standardowej rasteryzacji, do tego dokładamy jeszcze kwestię dużo większej pamięci. No i to wszystko daje nam obraz bardzo ciekawej karty graficznej w cenie 3200 zł. Musicie sobie sami odpowiedzieć na pytanie po prostu, jaka karta będzie dla Was najlepsza i czy patrzycie pod kątem DLSS 3, ewentualnie wysokich klatek Full HD, być może w 1440p, czy raczej skłaniacie się ku drugiej opcji. Dużo jest tych znaków zapytania. Ja też na wszystkie nie jestem w stanie Wam odpowiedzieć, bo wybór karty w dzisiejszych czasach jest bardzo mocno powiązany z preferencjami użytkownika. Kiedyś mówiliśmy o tym, że ktoś sobie gra w grę A czy B i dlatego wybierze dany chip czy daną kartę graficzną. To się myślę, że jeszcze bardziej skomplikowało, bo do czynienia mamy z przeróżnymi technikami, z przeróżnymi preferencjami, czy może Nie chciałem powiedzieć tego brzydkiego słowa, nie powiem go, ale z takimi konkretnymi wyborami użytkowników. Ja staram się Wam nakreślić to w moich materiałach premierowych, także tutaj, żebyście mieli jasny obraz tego, jak dana karta wypada. No i jest jeszcze RX 6800, tylko prawdę mówiąc dzisiaj no ta karta za 2,5 tysiąca złotych, chyba jednak celowałbym w RTX 4070, w taką dokładkę do tej karty graficznej z tych względów, które wymieniłem wcześniej. Ale żeby nie było, cały czas nie oceniam dobrze RTX 4070. Cały czas mam do niego duże uwagi względem tego, co prezentuje versus starsza generacja. Na RTX 3070 Ti 3070 bym nie patrzył ze względu na wprowadzenie tutaj nowych modeli. Karty graficzne do 5000 zł. Znów skomplikowany wybór RTX 4070 Ti i RX 7900 XT. Tak patrzyłem sobie na cenę obu tych kart i wychodzi na to, że są one bardzo podobne. Za referenta Radeona zapłacicie 4299 zł, czasami w promocjach nawet poniżej tej kwoty, poniżej 4000 zł, co myślę jest bardzo ciekawą opcją, jak za kartę, która prezentuje wyższe i równiejsze osiągi od RTX 4070 Ti. Ale znowu RTX, tutaj posłużę się wręcz słowami Nvidia, odgryza się DLSS M3, odgryza się performance per watt i odgryza się również lepszą kulturą pracy. No bo jednak ta konstrukcja referencyjna AMD będzie spisywała się gorzej, nawet od tych najtańszych wersji RTX 4070 Ti, które, umówmy się, pracują naprawdę bardzo dobrze. A, no i zapomniałem oczywiście o tym głównym argumencie. Ray tracing. Przepraszam Was bardzo, Nvidia. <laughs> Wybór znowu skomplikowany. Dla mnie RTX 4070 Ti jest kartą, która w obecnej chwili, jeśli chodzi o karty za ponad 4000 zł, dysponuje naprawdę ograniczonym VRAM-em. Do tego dołóżmy kwestię jednak nierównych osiągów, między innymi przez magistralę pamięci. No i wychodzi na to, że jest to propozycja, która w niektórych sytuacjach będzie radziła sobie wyraźnie gorzej od RX 7900 XT. Mówię tutaj o wysokiej rozdzielczości i o wysokim zapotrzebowaniu na pamięć GDDR6X. Tyle w tym temacie. Znów trudny wybór, nie ułatwiam Wam zadania. Karty powyżej 5000 zł. Jeśli macie powyżej 7000 zł, nie patrzcie na żadną inną kartę, tylko biegnijcie do sklepu i kupujcie RTX 4090. <laughs> No bo innej karty nie dostaniecie, a jest to karta najlepsza, jeśli chodzi o ten segment powyżej tej kwoty. Aczkolwiek w niższych segmentach, może w niższym zakresie, mamy do wyboru znów dwie karty. Tak, zgadliście, Radeona i GeForce'a. Radeon kosztuje dużo mniej, mianowicie Radeon RX 7900 XTX od GeForce'a RTX 4080. Radeony są spotykane już w kwocie 5000 zł.
Była spora obniżka i okazuje się, że jest to naprawdę jeszcze ciekawszy wybór niż Radeon RX 7900 ale XT w konfrontacji z RTX 4070 Ti. Znowu mówimy o kartach, których osiągi są bardzo, ale to bardzo równe. Zachęcam Was do obejrzenia takiego dużego podsumowania z konfrontacji RX 7900 XTX kontra RTX 4080, gdzie udowodniłem, że te karty tak naprawdę prezentują bardzo podobne osiągi w szeregu gier. Nie będę się powtarzał, bo kwestie DLSS, ray tracingu rozebraliśmy sobie wielokrotnie na czynniki pierwsze. Mówiłem o tym także w tym materiale, przy poprzednim segmencie. I to samo tyczy się tej rywalizacji. Tyle, że tutaj, w tej rywalizacji XTX bardzo mocno wygrywa ceną z RTX 4080. Ta karta potrafi być nawet o 1000 zł tańsza od GeForce'a. Pytanie, jak wy się na to zapatrujecie, bo wiem, że moje te dywagacje, moje przemyślenia często burzy jeden aspekt waszego wyboru. Po prostu wolicie GeForce'a niekiedy. <laughs> Tych osób wybierających Radeony jest cały czas mało, z wielu różnych powodów. I to tyle w tym materiale. Tak bym to zamknął taką klamrą. Jeszcze się podrapię <clears throat> w tym luźnym materiale. Pamiętajcie proszę o premierach, które nadchodzą, o tych dwóch kartach, a pewnie będzie ich trochę więcej w tych niższych segmentach, ale pewnie szału nie spodziewajcie się po tych premierach. Nic ciekawego nie będzie. Obym się jednak mylił. Pa, pa, mówił Lipton.